Szanowni Państwo, cieszę się bardzo, że, że możemy się dzisiaj spotkać na przesympatycznej uroczystości wręczenia certyfikatów uczestnictwa w sieci dziedzictwa kulinarnego Warmii i Mazur, a co za tym idzie sieci dziedzictwa kulinarnego Europy.
To się okaże, trzeba najpierw spróbować, a później
Nasza idea promowania produktów regionalnych, oryginalnych, yy, ekologicznych w naszym regionie się rozwija i, i że coraz więcej zwolenników i coraz więcej sojuszników mamy w tej materii.
No. Mo może w ciemno jechać i tam y, po prostu powie. No, dobra, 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 okej, no. No.
Dziękuję serdecznie i życzę, żeby się firma rozwijała wiele, wiele lat jubileuszy.
Dziękuję.